Czołem waszmościom, to jest specjalna edycja prowincji bez Drakusa. A to jest mapa podesłana przeze mnie, Forgotten Land. Czy to są właściwie prowincje prawie całej ekipy?
Tak właściwie to Forgotten. To jest Forgotten. Ale to nieważne, nie czepiajmy się dzisiaj angielskiego. Witam, witam, ja jestem Miomio.
Znajdujemy się na mojej ziemi. Ej, Miomio, ty mi tu masz zakaz kopania. <laughs> Macie tam swoje ziemię gdzieś tam.
Dobra, Miomio, to chodź ze mną na moje, na nasze ziemię, czyli...
Ej, poczekaj, bucket, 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 chodź.
No.
Tak live. Deal with it.
Dobra, Miomio, to chodź na nasze ziemię, te nasze najżyzniejsze.
Ej, Shadow, może ty tak nie biegaj, bo ci się żarcie mniam mniam skończy.
Tam jest tyle krów jak nie.
Zauważyłem, że jestem cały czas na kreatywie.
O!
Game mode jeden, zero. Masz sobie włączyć.
Wiem, zapomniałem. Dopiero teraz zauważyłem, jak mi Wiadro powiedział o tym żarciu.
Dobra, to ja sobie już poluję na, na, na jedzenie. Ej, ej!
Pomogę ci.
<laughs>
Dobra, Miomio, to chodź. O, i w ty, za tymi płotkami już są nasze wspólne ziemie. A ty jeśli będziesz chciał, to się kiedyś odłączysz. Ale te ziemie są moje.
Dobra, dzięki za propozycję, nara.
Proszę?
Dzięki za propozycję, nara.
Czyli co, odłączasz się? Nie jesteś wspólnie?
No chcę wiedzieć na razie, gdzie są moje ziemie.
Twoje ziemie? To skoro tak, to bierzesz te za górami dopiero. Czyli miłej spinaczki.
Mm.
Dobra, to to jest ta granica, te płotki, tak?
<laughs>
Te płotki to granica.
Tak. A, a granica moja z Miomioszem to są góry.
Ej, wiecie co, gdyby był inny spawn, to byśmy mogli tak podzielić jak koło na trzy części, a tak to się musimy dzielić paskami.
No.
<laughs> Ile wspinaczki. <laughs> A nie mogę mu kopać drzew tutaj.
Ej, n- jak nie? Przecież granicą jesteście za granicą, nie?
No ale to jest jego ziemia, a ja idę na swoją. Ale poczekaj.
A.
O matko, ile tam tych gór.
To two, a co poza tym twoje właściwe ziemie są dopiero za górami.
No mówię, nie? <laughs> Ile wspinania.
Ej, to ja wam mówić co trzysta trzydzieści minut, tak?
Bądź świnią.
Kiedy będzie?
Co?
Bo to mieliśmy kręcić co trzysta trzydzieści minut.
Soczyste, rzęsiste trzydzieści minut.
Ja nie nagrywam teraz tego odcinka, ponieważ
A mówił, że będzie zdrajca.
No.
będę nagrywał drugi.
No już to widzę. A kto ci to będzie obrabiał, to ja nie wiem. Najwyższa pora.
A ja nie wiem, po prostu sobie walnę takie ustawienia, że nie będę musiał obrabiać.
Tak, tak.
Intra żadnego, outra żadnego.
Po co?
Muzyki żadnej.
Najwyżej sobie włączę na YouTubie wersję dziesięciogodzinną i włączę na F jedenaście.
No.
A jak ci będzie szumić, to co?
A mi nigdy nie szumi.
No, a zobaczymy, zobaczymy.
Mhm.
Ostatnie twoje gameplaye trochę szumiły z tego, co sprawdzałem.
Moje?
Znaczy, jeden nawet śmiał. Z czego tam było? Z Warbanda? Ty, ale ja tych, ja tych gór nie przejdę!
A, bo wtedy...
Tam jest trzysta czterysta kratek, człowieku.
Przejdziesz, przejdziesz.
To później co, jak ja się będę dostawać? Wyznacz mi inne góry.
Eee, przekopiesz tunel. <laughs>
No zwariowałeś? Tam jest jeszcze las zimowy. Chcesz, żeby mi komputer wybuchł?
No właśnie, właśnie ty będziesz mieć ten las zimowy.
A wypchaj się!
Dobra, tep się do mnie. Chcesz mieć jednak moje wspólne... Tfu.
Chcę, żebyś mi wyznaczył inne waści.
To...
Włości.
Dobra, chcesz dżunglę?
Nie.
No to wybacz, wszystko inne zajęte. <laughs>
Dobra.
Siemasz wiaderko.
O, witaj, co?
<laughs> O, co masz w skrzynce? A,
Albo czekaj, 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 mio, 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 chodź, jak chcesz lepsze trochę ziemię?
yy, poszukam sobie tutaj.
Nie, ja ci nadam już moje ziemię. Trochę część moich ziem, tych dobrych.
Mówię ci, podzielmy to jak koło mniej więcej, a przynajmniej od ciebie. To będzie takie koło podzielone na pół. To właściwie będzie to samo. No dobra, wracam do niego.
No to, to będzie półokrąg, taki księżyc.
Dobra, to...
Dzięki, dzięki za gościnę.
To są, to są twoje ziemie, te poza rzeką już są moje. A, i słuchaj, jeszcze coś. Te poza bag...
Ale to są ziemie Wiedra.
Jak to? To są, mój, to są już moje ziemie, które ja ci nadałem, czyli już twoje ziemie. A poza tym chodź, chodź, chodź jeszcze. Chodź jeszcze w tamtą stronę.
To ułożenie mi się nie podoba.
Ej, ale aż oficjalnie przyznaję, że Alan nie jest aż taki tępy, jak nam się zdawało.
Chodź, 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 chodź. O tak, Alan jest bardzo zacnym waszmościem.
O nie, no to teraz to się Drakus obrazi.
<laughs> A Drakus jest, a Drakus jest zadufanym, a Drakus jest zadufanym bucem.
<laughs> Poczekaj, bo ja wiekać nie mogę.
Jezu.
Jakbym słyszał Drakusa, Jezu.
Ja się tak trochę źle czuję, jak wy go obrażacie, bo w sumie...
A idź pan. Zresztą no, mam nadzieję, że tego nie będzie widać.
O, jeszcze twoje bagna są twoje.
Ale by the way, to ja ani słowa złego na niego nie powiedziałem, tylko wszystko Shadow. Dziękujemy ci, Shadow, nasz mistrzu. Yy.
Ja też nic nie mówię, ja, ja, ja się nie odzywam w tej sprawie.
Ale miniaturkę już walnąłeś ten prowincję bez Drakusa. <laughs>
To się, ta se, tą serię nazwiemy inaczej.
Ej, no oczywiście, oczywiście, ale pierwszy odcinek u ciebie taki będzie.
Albo prowincja Extra Edition.
Przecież... E, no, antydrakuszyn. <laughs> Czekaj, czekaj, mio, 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 mio. Widzisz, te, te bagna jeszcze są twoje, ale już te, po, te poza rzeką są już moje.
Znowu dostałem bagna.
Ale widzisz, ale z lasami.
<laughs>
To jakaś tradycja musi być.
A ten jak zwykle dostał najlepsze, tak?
<laughs>
Czyli jak zwykle, tradycja zachowana.
No.
No.
Ale to zobacz, Miomio, ja to miałem jednak prawo sobie wy wybrać ze wszystkich, bo jednak to ja znalazłem tą mapę, która jednak ci się podoba bardzo.
Zaraz może mi się nie spodobać.
Dobra, ale słuchaj, ale tamte góry w tamtą stronę... Miomio, widzisz, ten pas jest twój, do tamtej rzeki i do, do tej granicy wodnej, o tam, do końca tych bagien. Dalej są moje ziemie.
No średniowo. Zostałem wciśnięty pomiędzy dwóch, ale lepsze to niż czterysta kratek gór śnieżnych.
No to moje, moje jeszcze, cztery, to te jeszcze, co ty powiedziałeś, czterysta gradek gór śnieżnych ja zajmuję.
Mm.
<laughs> Ale jest, masz skup śniegu?
Oczywiście, a za darmo będzie.
Dobrze. O, to, to ja zawsze bałwanka z chęcią to.
Powiem wam szczerze, że coś ja czuję, że ten domek będzie lepszy niż na normalnych prowincjach drakusowych.
Bije mnie głód. Ale plebs. <laughs> Dobra, koniec.
Ale poważnie wam mówię, nie kłamę.
A mój tutaj będzie dworek jeszcze bardziej wypaczysty jak na prowincjach zwykłych. Chociaż nie, chyba jednak... Chyba sobie jednak zrobię dwa domki. Jeden taki główny większy, a drugi taki mniejszy. Jeszcze chyba trzeci tam w górach, jeszcze czwarty na zimowym.
Ten sobie będzie tyle domków robił.
A co?
No a co, ma się, ma się wielkie ziemie, to trzeba korzystać.
No.
Na bogato, nie?
No. Żebyś waszmości wiedział. Tylko jednak jednego żałuję. Nie ma tu ziemi niczyich.
No. Nie, ale czekaj, yy, szkoda, że nie pomyśleliśmy wcześniej. Mogliśmy jeszcze raz zacząć, może byłby spawn w innym miejscu.
Nie, wolę nie kombinować już.
Właśnie teraz za późno, a wcześniej moglibyśmy zacząć inaczej, no to by było nam łatwiej.
Dobrze.
Ej, tutaj się traci tylko połowę życia, jak masz zero głodu. Zero na jedzenie.
No bo tutaj to jest jeszcze jeden sześć cztery przecież.
O, to dobrze, przynajmniej przeżyję. Witaj, krówko.
No.
Jedzenie, jedzenie, jedzenie.
<laughs> Ty masz jakąś obsesję.
<laughs> Ja w tym roku już nie będę błagać kurczaków, obiecuję. Moje postanowienia noworoczne będą zakaz błagania kurczaków.
Coś mi tutaj charkota pod...
Mięsko! Mięsko!
Mięso?
Coś ja czuję, że trzeba się wziąć za dom.
Mięso!
Mięso!
Nie czuj, yy, wiedźma. Bądź nieczuły.
Dobra, zbieram drewno.
Ja też. Będę miał dwadzieścia kawałków.
Dobra, oficjalnie ogłaszam, że osiem minut jest.
Ty tajmerze.
Kurna.
No, ja to tak precyzyjnie odmierzyłem.
Stypog. Ej, słuchaj, Miomio, ale mógłby na twoich ziemiach zbudować sobie stanicę wędkarską?
Tak. Już i tak mi ich użyczyłeś, no to sobie buduj.
Ale tylko to, nic więcej od ciebie nie chcę tam.
Dobra, rób sobie co chcesz. Mnie to lotto.
Tu i tom?
No.
Nagle taka cisza zapanowała.
No, bo wiecie, już słońce zachodzi. Jak na razie my je latamy te po świecie jak te dzikie szynki.
Ja już mam łóżko.
Ja nawet nie mam jedzenia, człowieku, mam zero na jedzenia.
A ja mam, a ja sobie klepię kolejne świnkę.
Co ty, ja już sobie upiekłem sześć mięsa.
I mam dziewięć jedzenka.
Ja upiekłem...
Człowieku, ja mam więcej węgla niż kobla, rozumiesz?
<laughs> Oj.
Ludzie, ja sobie już upiekłem osiem czy tam sześć mięsa. Załatam dziurę, żeby mój dom był jeszcze większy. Zrobię tym razem taki ładny.
A ja w tym, w tym, w tym survivalu jestem wyjątkowo nieogarnięty. Znaczy podoba mi się ta mapa, ale jakoś nie mogę jej załapać. Tak jakoś ciężko mi jest na nowej mapie znowu.
A ja właśnie załapałem, patrz, po raz pierwszy.
No i dobra, Miomio, w końcu ten, w końcu się wybijesz i znowu zawiążemy sojusz, ewentualnie będziemy zwiedzać, na wiedzę, zwiedzać naokoło kolejne wysepki i zrobimy sobie kolejne kolonie. Prawda?
Powiedzmy. Ej, dobra, nie, to jest bo bogate strasznie, mam dwadzieścia węgla już na początek.
Aaaa, mam strzałę w życiu.
Miomio przed... Przed chwilą byłeś biedny, Miomio.
<laughs> A teraz jestem bogaty, ale w węgiel, a jedzenia mam dwa, więc trochę bieda.
A nie, Miomio się tepam do ciebie.
Muszę uzbierać osiem. Dobra, jak chcę.
Oj, sorry. Skąd tu wyjście?
Yy, musisz wykopać.
<laughs> Pożycz kilof.
No dobra, wykopię ci, masz dziecię. Masz, dirta.
Eee.
Nie wyjdziesz! Dobra, czekaj. Wiesz.
Dzięki.
A teraz idę ciukać krowy. Lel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 e.
Dobra, dobra, dobra. Gdzie tutaj jest ogólnie te...
Zaciunkałeś mi mięcho.
Sorry. O, i skórkę jeszcze na dodatek masz.
Mhm.
Dobra, tam są bagna, tam są moje ziemie.
Na plecach.
Więc sam budujesz się zaraz na granicy ze mną.
Dobrze.
O, wiem, wiem. Ja się tu nie buduję, ja chcę tylko przeżyć noc.
A wiesz ty co ja robię? Wiesz ty co mam pomysła?
A!
Wyjdźmy z serwera, Bucket się prześpi.
Ogórki! Dobra, już!
<laughs> Bucket śpi!
Cicho, ja muszę tu zabić, bo tu, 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 tu źle jest. Łóżka nie mam.
Co przed sekundą miałeś?
Łóżka nie mam.
Jak się nie prześpisz, to ja cię uśpię, ale na zawsze.
Cicho bądźcie, ja tutaj... Już możecie włazić, time set zero wpisałem, chodźcie.
Ej, ty czytuchu.
Cheater.
No nie ma wyjścia, jesteś byliśmy zgubiony. To nie jeden raz sobie musiałem zarobić.
Jezu, Bucket, zycia i mówię przed sekundą, że masz łóżko. Nie no, ja biję owce, żeby się...
Mam, ale nie zrobione! Mam materiały na łóżko.
O Jezu, strzelają we mnie, umrę!
A ty nie mogłeś zrobić?
<laughs> No.
Umarł w butach! Ripin pasta, ripin pepperoni.
Nie mogę zrobić, bo jestem otoczony. Dalej jestem. Jeszcze Enderman, Jezus!
Creepypasta, creepypasta.
Dobra, ja jestem ripin pepperoni, sorry.
Ej, wiecie jaka jest... Jak... Ej, wiecie jaka jest pasta Lorda Voldemorda?
Boss.
Jaka?
Creepypasta.
O Jezu.
Dobra.
<laughs>
Ja jestem ripin, ripin pepperoni, sorry.
Ja sobie zrobię to łóżko.
Ripping pepperoni.
Trzy. Raz, dwa, trzy.
A won! No i mnie zabił, nie, tam była krowa.
To się tepnij do mnie, bo jestem zaraz na granicy z tobą.
Krowa, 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 jeść, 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 jeść. Gdzie to jest granica? Tam jest! Biegnę krowo! Ta, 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 ta. O, mięcho, mięcho zombie. Zombie. A co, zagospodaruje mu jakoś rzeka?
Proszę, zagospodarujemy? Jak już to ja będę mosty jakieś robił, a tak to będę w niej łowił ryby i tyle.
Teraz będziecie mnie prosić o to, żeby prowincję wam włączyć.
<laughs> Ty, jest, ty jesteś miły człowiek w przeciwieństwie do Drakusa.
Da! O, Drakus gruba szynka. Lepiej, żeby nie
<laughs>
<laughs> Jezus.
oglądał. Yy, Gejdro, pilnuj czas.
Pilnuję, jeszcze dwie minuty i będzie połowa godziny.
Dobra, ze względu na to, że, że wspomnę, że znalazłem żelazo, to mam, to mam już żelazny miecz.
Ty ciulu, ja jeszcze jedzenia nie mam dobrze nazbieranego. Szkielet we mnie strzela.
I teraz zbieram już na wędeczkę.
Dobra, on se tam spnie.
O, i już.
<coughs> Kurde, te szkielety mają skill y, tego koreańskiego challengera, po prostu strzelają z pleców, nie?
WoW.
To, to tak pies chyba robi, nie?
Nie wiem.
Łow.
Pieseł, dogę.
Dodge. Łaf, łaf, łaf.
Łef, łef, łef. Takie Minecraft, takie klocki. Łef, łef, takie piksele. Łef.
Ej, dobra, ja robię cięcie, bo już będzie prawie piętnaście minut.
Ej. Dobra. Ej, nie ma nigdzie je, jeb, jabłek.
Jebłek.
To cięcie i połowa pierwszego odcinka.